Uwaga! Odcinek zawiera treści niestosowne, nieco rasistowskie, patologiczne. Jeżeli jesteś uczulony albo obok ciebie jest rodzic, zalecam wyłączenie tego filmu, a jeżeli nie, to miłego oglądania na własne ryzyko.
Aha, bo ty nagrywasz, to czekaj jeszcze.
No kurde, ja.
To czekaj, ja ustawię ten mikrofon. Czekaj, bo odinstalowałem to gówno, ale wiesz, 5 sekund.
Spoko.
Dobra, teraz o wiele lepsze jakoś, nie?
Kurde. Nie, nie może być taka dobra, stary.
<laughs> Sławki za 250.
<laughs>
Bogactwo skurwy.
Słuchawki za 50, dobra, wbijasz do gry?
No niestety. No nie, kurwa, daj być czarnemu czarny, umiem kraść chociaż.
Umyj.
Mam lagi.
A my mamy zamówienie.
Otworzyłem puszkę. Do dupy ci ją wsadzę.
Dobra,
Kurwa, wylała się zupa, ty, zupa się wylała. Kurwa, weź ten sos, bo mu nie mogę go odłożyć. Czekaj. Nie lataj, <laughs> odłóż to.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Ty, Harry Potter. Ale już tam nic nie ma prawie. Jakie pizze sobie chcecie, kurwa, mozzarella. Co zróbcie, kurwa. Blisko. Ja jestem czarny, ja mam dostęp do pieca. Ty tam głowy nie wsadzisz, a ja tak. O, dobra. No i się robi.
Zaraz nam się sos skończy. Tym było sosu na ile? Chyba 3 pizze. Czy tam 4, albo 5 nawet.
No ale większość wylaliśmy.
Ty wylałeś, nie ja. Szykuj talerze.
Razem pracujemy.
Talerz.
Jak to się kładzie, kurwa?
Prawy przycisk.
A, serio?
<laughs> Do śmietnika ją wypaliłeś.
<laughs> Do śmietnika was.
Rób nową, rób nową. Albo czekaj, sosu zamawiaj.
Serio do śmietnika, kurwa?
Tak, ona poleciała prosto do śmietnika. Co potem zobaczysz?
Dawaj placek. Czekaj, sosik do tego, jak się nalewa?
No. Cio, cio.
No słabo widelcem, łopatką.
Czekaj, <laughs> a dobra. No, połóż to.
<laughs> No to jak się sosa nalewało? A, chochle zostawiłeś na podłodze.
Dziękuję, życzymy smacznego. Aha, dobra, to nie było to, co zamówiłem.
Ty, już się skończyło, kurwa, ty skończyło już się.
Co robi szczur?
Skończyło już się! Czaisz?
To czekaj, domówię. Gdzie mieliśmy ten?
No, sosik, sosik na pewno, sosik, sosik i mozzarella.
Komputer gdzie mieliśmy?
Odnażgałem na nią, jeszcze dobra, ciepła.
No Jezu, witam w
Prosto z podłogi. Ty, kolejność zamawiają.
Lej.
Diawola jakąś, ale sam jesteś wola, nie wyzywaj mnie. A to też chcę diawolę, a diawola to jest po prostu z tym. O kurwa, prawie pizzę spaliłem.
O kurwa, jednak nie prawie.
No, prawie. Mam sos twój.
Ciekawe, czy mogę mu dać spaloną?
Nie wiem, szczura mu możesz dać.
Kurwa, chodź tu. Gdzie ten talerz?
<laughs> Wrzuciłeś go do śmieci.
<laughs> Ty gra jest głupia, czekaj, kurwa, gdzie ta pizza?
Ty jesteś głupi.
Ty szczur! Pizzę zgubiłem. Szefie, pizzę zgubiłem.
I ja. Będzie za nią płacił.
Czekaj, kurwa.
Już jedna ci do śmietnika wpadła.
Czekaj, kurwa.
Ja bym chciałby...
Dzień dobry, pańska pizza. Szczur se siedzi u nich na stole, zobacz.
Tu?
Te placki są. Ale jaja, gdzie chochla?
No, dokupiłem wszystkiego.
Gdzie chochla, kurwa? Tutaj.
No to będziesz latał do magazynu po składniki.
Co jest? Z kartona mają jeść?
To będziesz na zaplecze latał do magazynu.
Czekaj. Ja chcę zobaczyć, jak tą pizzę się robi, diawola. Pepperoni dodaję po prostu i mozzarella. Gdzie mozzarelka? O, to.
I do śmietnika. Znaczy do tego, do pieca.
Kurwa, ty dałem dwie mozzarella nawet, ty. Na bogato. Dawaj łopatę, kurwa, moje. O, dawaj, kurwa.
<laughs>
O, dawaj, śmieciu. Kurwa. Jest. Ej, kurwa.
Szukaj tej pizzy.
O, w śmietniku jest.
No kurwa. Nie.
A to chujowo.
Jesteśmy
Kurwa. Karton do pieca.
Ej, no weź go wywal.
Dobra.
Wywal te kartony do śmieci.
Mozzarelka i oni chciał z pepperoni diawole. To czekaj.
No.
Diawola. Ty chciałeś diawole, czy to?
Ej, mam świetny pomysł.
Ty prosciutto jakieś.
Co tu robi szczur?
Siema. Prosciutto. <laughs> No nie wiem, jest z nimi, kurwa. On też jest głodny, zostaw go. Czekaj, to jest prosciutto? Nie. Kurwa, czemu wszyscy chcą prosciutto? Jak już zrobiłem inną pizzę.
Aha.
Bez właśnie.
No,
Kurwa, a ty akurat przed mordą mi zjadł jedzenie, nie? Sperma Janka. Kto to Janek? Kurwa, diawolę jedną chcę. Co to jest diawolę? Ja się zajmę diawolą, ty tą zwykłą zrób. Mozzarella.
A Diavola to nie była to z mozzarellą?
Z pepperoni.
Nie, Diavola to była z szynką. A nie, z pepperoni?
A pepperoni. A pepperoni to nie jest szynka?
Nie. Nie, to jest salami.
To co to jest? Jakaś salami to jest czymś zgniłego. Nie, kurwa, zupa się wylała.
Nie! Bierz mi to z ręki, czekaj.
<laughs> Czekaj, ja naleję, chodź. Ja naleję, nalałem.
No nie, szczura zaraz tą pizzę zje.
Jesteś jeszcze...
Lasa.
Dobra, ty tego pilnuj, kurwa, ja się następną zajmuję. Nie, nie, nie.
No.
To jest następna, bo on chciał z tego, z spermą.
Wiem, ale już daję na zapas, żebyś sam mógł po prostu położyć składniki.
O, dobra. A już jest gotowa, szybko bierz, kurwa. <laughs> Wyjmę ci talerz.
Nie jest ta pizza.
Pizza jest przy wejściu, bierz ją. Bierz ją, przy wejściu, przy wejściu. Tutaj, tu, tu, tu.
Zbagowało mi się to. Cześć,
Giuseppe, daj mi, ja ją wezmę, daj mi, daj mi.
Masz, bo mi się to zbagowało. Dam ci talerz.
Giuseppe.
Nie, nie do śmietnika.
O! Lol, działało.
Działają oni chcieli czy... Tu? <clears throat> Makumba jest.
No bierz, k***a, tą łopatą, tą pizzę. Ty, łopata mi się buguje, k***a.
Szczur!
To jedz. Nie mogę wziąć łopatą pizzy.
<laughs>
Pizzy.
Kiedy będziesz to zakładał?
Zostaw. W supie, kurwa, wyjebane. Który chciał? Ktoś chciał, kurwa. Mozzarella, mozzarella chciał.
Padło ci to.
Daj talerz. Daj talerz, kurwa. Chodź tu, koloni. Z podłogi pizzy zbierają i nakładają na podłodze. Czekaj, ja na nią dam pepperoni. Nie mamy. Kupiłeś?
Nie, weź zamów tam wszystko. <clears throat> Zamów wszystkiego po trochu.
To zamów. Zamów. Ja spróbuję wziąć tą diawolę ze ściany, bo się przykleiła. Mam! Oby ten klient nie wyszedł. Nie wyszedłeś, nie? Wyszedli, kurwa. Ktoś chce diawolę z was? Prościutto. A nie chcecie diawoli?
<clears throat> Dobra, ale ty idziesz ten transport obsługiwać.
Diawola zajebista. Czekaj, oni chcą prościutto, to jest ham. A ja mam... To mamy pizzę, kurwa!
<laughs> Ja mam patelnię.
Zrobiliśmy tą pizzę! W ziemi jest jak coś diawola. No rozpakuję.
No to ci szczur nam zaraz tą pizzę weźmie. <laughs> To nie ma tresowanego szczura, chodź tu.
Kurwa.
Chodź tu.
Czekaj, kurwa, ty.
Chodź tu szybko, ma tresowanego szczura. <laughs>
Co? Co? O kurwa, ty. Dasz trochę?
Weź go do kartona. Bo to jest stresowany szczur.
Okej, tutaj położę. No i jak idzie?
Pizza mi spadła na podłogę.
Czekaj, może ktoś przyszedł, kto chce diawolę.
Szczur mi zabrał mozzarellę z pizzy, łap go.
Jest ta pizza z podłogi. To jest ta diawola? Gdzie dałeś tą pizzę z podłogi?
Szczur ją zabrał.
Serio? A to ona zniknęła, czy co?
No. <clears throat> Nie, szczur ją zabrał.
A gdzie jest?
Ale my się nie nadajemy do tego, mam patelnię.
Ja mam pizzę do wydania. Kurwa, pizzę mu wyładowuję, czekaj.
Ci rusza.
Kurwa. Gdzie ona jest? Ty, a on pepperoni zabrał z pizzy.
I tak.
Wyjebie mu zaraz.
<laughs> No to...
Pepperoni z pizzy, kurwa, wziął. Czekaj.
Bierzcie i pijcie z tego wszyscy. Oto kielich, obróć.
Puste talerze im daję, puste talerze.
Oto kielich krwi mojej.
Patrzcie ją miał.